Data pierwsza szóstka w ogóle w historii powojennej nieomal. Ogniem i mieczem, Pan Tadeusz, Quo Vadis, Katyń i właśnie Lejdis. Gratuluję, po prostu jedno słowo. Prosimy o pytania. Właściwie można do tego Lejdis dołożyć 1,5 miliona za testosteron, czyli razem 4 miliony w ostatnich 2 latach. Czy ja dobrze liczę? Czyli po prostu jest to te ostatnie 2 lata to są twoje 2 lata dla filmu w Polsce.
Dzień dobry Państwu. No, tak się rzeczywiście szczęśliwie i przyjemnie dla nas przynajmniej złożyło, że widzowie bardzo chętnie odwiedzają sale kinowe, kiedy produkty firmy Van Voorden są w nich eksponowane, czyli Testosteron i Lejdis. To jest 4 miliony widzów w dwóch ostatnich latach. To jest jakiś znaczny procent tego, co trafia do kin w Polsce. Bardzo się z tego cieszymy. Mam nadzieję, że nasz następny film, którego tytuł mam na koszulce, to uwaga dla panów, którzy robią zdjęcia, będzie miał widownię nie mniejszą niż którykolwiek z tych poprzednich wymienionych filmów, a liczę na to, że to będzie łączna widownia. Jeżeli macie Państwo jakieś pytania dotyczące, bo rozumiem, że nie macie Państwo pytań dotyczących Lejdis, ale może...
Nie, zaraz, zaraz, chwileczkę, nie, może nie zamykajmy sprawy Lejdis, dlatego że może warto zapytać twórców filmu o film, który jest w konkursie w tym roku i który zdobył tak ogromną widownię. Także może o tym, a dopiero za kilka chwil o idealnym facecie.
Wiem, jak trudno jest zadawać pytania na konferencji. Ale ja chciałem zapytać Edytę Olszówkę, jak się jej żyje po tym filmie?
Coraz lepiej, coraz lepiej. I dziękuję, że mogłam wziąć w tym udział, w tym przedsięwzięciu. Nie wiem, jak się Państwu podobało, ale dla mnie to była wielka przygoda. Więc wielkie dzięki.
Myślę, że taka jest w ogóle przypadłość wrażliwych ludzi, <clears throat> aktorek wrażliwych. Bo powiem Państwu, że przy tym filmie, który teraz kręcimy, w którym główną rolę gra Magda Boczarska, jest taka sama historia. Znaczy Magda też pewno uważa, że popełniliśmy błąd, że ją obsadziliśmy. I mam nadzieję, że tak jak w przypadku Edyty, kiedy ten efekt finalny się pokaże na ekranie. Znaczy wie pan, <clears throat> powiem tak.
W Apokalipsie Świętego Jana jest napisane, obyś był zimny albo gorący, ale nigdy letni. No to się trzymamy tego. Staramy się nie być obojętni. Jeżeli chodzi o recenzję, to nie jest mój problem tak naprawdę. Dlatego, że 2,5 miliona widzów na filmie Lejdis i 1 400 000 na filmie Testosteron wystawiają świadectwo recenzentom, a nie mnie. To znaczy temu, że jest ogromny rozziew między tym, czego chce publiczność, a czego od publiczności chce część krytyki. W tej walce o dominację nad publicznością, bo to jest jakaś walka o dominację nad publicznością, czy też inaczej o komunikację z publicznością, my wygrywamy. Ja bym się źle czuł na miejscu recenzenta, który skrytykował film, na który poszło 2,5 miliona widzów i który nadal utrzymuje, że ma rację, bo to znaczy, że musi przyznać, że 2,5 miliona ludzi to głupki. A to jest dość obraźliwe dla publiczności, bo nigdy bym tak o niej nie powiedział. To chyba <laughs> wszystko, co mogę powiedzieć w tej sprawie.
Nie, ale no, wspaniale wyczuwa pan rynek, jeśli można tak powiedzieć, marketingowo. No, czy mógłby pan zdradzić, jak pan to robi?
Znaczy ja muszę powiedzieć, że <clears throat> nie robię tego osobiście, prawda? To znaczy jest reżyser Tomasz Konecki, jest operator Tomasz Madejski, pracujemy od lat razem. Od pierwszego filmu, czyli od Pół Serio, poprzez Ciało, Testosteron, Lejdis. Czasami się zamieniamy rolami, to znaczy akurat w przypadku filmu Lejdis czy Idealnego faceta dla mojej dziewczyny Tomek reżyseruje samodzielnie, a ja piszę lub współtworzę scenariusz i produkuję te filmy. Ale te role są gdzieś wymienne, bo twórczo się spalamy przy produkcji tych filmów. Znaczy, ja nie wiem, w czym jest problem, prawdę mówiąc, ponieważ mnie się wydaje, że rynek wyczuć jest łatwo.
Tylko że mało komu się to udaje.
No ale to jest pytanie na inne konferencje. Zadawajcie Państwo te pytania, jeżeli już tym, którym się nie udaje. Znaczy dla mnie robienie filmów bez widza nie ma żadnego sensu. To jest jednak działalność usługowa, cokolwiek by o tym mówić. Moje artystyczne czy nasze artystyczne ambicje to jest sprawa względna. My je wkładamy oczywiście w to, co robimy. Wcześniej bardzo wyraźnie definiując co chcemy osiągnąć w danym gatunku. Jeżeli jest to komedia, no to podstawowa rzecz to jest taka, że powinna być śmieszna. Potem dokładamy do tego różne warstwy, tak żeby ten film był komunikowalny czy atrakcyjny dla wielu sfer odbiorców, bo odbiorca nie jest jeden. Odbiorca masowy składa się z bardzo wielu grup o różnej wrażliwości, wiedzy, wykształceniu, smaku, poczuciu smaku. I trzeba tak poukładać tę układankę, jaką jest film, żeby każda z tych grup poczuła się dowartościowana. W przypadku filmu Lejdis to nie jest tak, że poszło 2,5 miliona głupków lub też 2,5 miliona ludzi niezwykle wykształconych. Z każdej warstwy, z każdego poziomu polskiego widza w salach kinowych znalazła się znaczna część, żeby te 2,5 miliona zebrać. I to jest satysfakcja dla nas, dlatego że dobrze trafiliśmy z naszymi przypuszczeniami, jak powinno wyglądać kino dla widza w Polsce. A no przede wszystkim taka podstawowa zasada, która nie wiem czemu nie jest podstawową zasadą powszechnie obowiązującą, to jest taka, żeby nie nudzić. To jest bardzo proste. Wystarczy nie nudzić w kinie, żeby mieć widownię.